No to mały szorcik, 309, 1.9 automatic, czyli skrzynia automatyczna, 102 konie silniczek, troszkę sfatygowana na zewnątrz, w sensie, że poobijana. Tak to lakier pierwszy w miarę, no ale niestety ktoś ją troszkę poobijał. No ale jak to się mówi, wszystko można zrobić, kwestia pieniążków. Na daily może być, lub tak do pośmigania. Ciekawe auto, mało tego. Także taki Peugeot Talbot. Pozdro. Fajne auto.